Siemanko widzowie, nie zdążyłem na premierę, więc musiałem cofnąć i przecofamy tutaj i oglądamy znowu piosenkę Friends! Oceniajmy! Teraz to jest piosenka Friends, jakieś dziwne Friends.
Kup bilet na nasz pierwszy legendarny koncert!
F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S.
Bez moich przyjaciół nigdy nie zdobędę świata. Codziennie nowa misja, aż do następnego lata. Zimne picie ze słomki, a wokół są moje ziomki. Niczego nam nie
O wiele lepsze, zajebiste.
trzeba, bo ten czas jest tak beztroski.
Minęły wakacje, teraz robi się już trochę za poważnie. Trzeba dać na luz i trochę bardziej ruszyć swoją wyobraźnię, żeby wylądować gdzieś na Marsie. Może pojedziemy sobie w traskę, w tym roku znowu na Chorwację. Będziemy śpiewać razem. F R N
Historia i fajna piosenka. Najlepiej jakby wszyscy zaśpiewali.
D S, F R N D S,
F R N D S,
F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S.
Papa! Fajne!
Doceniam z wami każdą spędzoną sekundę. Mamy wspólny przelot, który nigdy się nie urwie.
I tutaj bardzo ładny głos Kinia, nie jak wtedy.
Z wami czuję vibe, wszystko łączy nas. U nas każda chwila to jak grać wa-bank. Tutaj nie ma dram, każdy dzień to hype. Nasze wspólne chwile na zawsze all time.
Teraz robi się już trochę za poważnie. Trzeba dać na luz i trochę bardziej ruszyć swoją wyobraźnię, żeby wylądować gdzieś na Marsie. Może pojedziemy sobie w traskę, w tym roku znowu na Chorwację. Będziemy śpiewać razem. F R N D S, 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 F R N D S.
O! Super! Bardzo mi się to podoba. Super to jest.
F R N D S, F R N D S, F R N D S, F R N D S.
Mamy najlepszą piosenkę chyba Friends ze wszystkich. Oceniam dziewięć i pół na dziesięć. No to widzowie na razie. No to to za coś za kilka, nie wiem kiedy wymyślę. Zobaczycie sami zaraz. Pa!